Cześć, siemano, dziś opening jajaka, tym razem w Kinder Niespodzianka. Odpakowywujemy i mamy auto. I mamy tu pogniecioną czekoladę. Otwieramy ją. Jedną połowę sobie zjem. Bardzo dobre. Drugą teraz koledze. No, muszę to zrobić. Teraz wrócimy do openingu zawartości w środku. Zobaczymy, jaką zabaweczkę mamy. I jak przewidywałem, mamy jakieś gówno dla dzieci. No. Mamy takie kurwa. I jakaś Dora. I to jest krabo jakiejś muszli. Chuj mi to gówno. Dobra. Przechodzimy do składu. Widzimy się, jak to złożę. Tak wygląda po złożeniu. Widać tu jeszcze jakiś gówniany mechanizm. Teraz go zaprezentuję. Gówno, nie mechanizm. Więc tak. To wyszło z tego. Ostatni test. Tak więc, cześć! I do następnego razu.